Pierwszy biustonosz w podstawówce. To wielki dzień, Bella. Jesteś gotowa? Dobra, pora przymierzyć te cudeńka. A, już się nie mogę doczekać, aż pójdę w nim do szkoły. I liceum. Ech, co za dzień. W końcu mogę zdjąć ten biustonosz. Słodki Boże. Kto je w ogóle wymyślił? Po szkole w podstawówce. Lekcje się skończyły, więc pora na zabawę. Mnóstwo zabawy. Woohoo! Bitwa na poduszki. Albo wchowanego. Dobra, liczę do 10. I liceum. Powrót do domu po lekcjach wygląda trochę inaczej. Dziewczyny, po co się spotkałyście, skoro obie siedzicie na telefonie? Ej, mam już 30 lajków. Fajny wąs z mleka. To się robi trochę niedorzeczne. Minęło już 20 minut. Będziecie w ogóle rozmawiać? Muszę spadać. Odrabianie lekcji w podstawówce. Te ułamki to niezła zagwozdka. O, to mi się przyda. Uwaga, sterta książek do nauki. Ach, takie ciężkie, że prawie się z nimi wywróciłam. Zacznijmy już. Tyle fajnych rzeczy do nauki. Ciekawe, ile razy można podzielić 200 przez 5? Liceum. Nie mogę z tej laski. Jak ona to robi? O, zapomniałam, że powinnam się uczyć do sprawdzianu z chemii. Co tydzień jakiś test. Lepiej już zacznę. Ciekawe, jak to się skończy. Nie chcę niczego przegapić. <laughs> Hahaha, dobry był ten upadek. Oj tam, i tak pewnie obleję ten sprawdzian.
Ale jestem głodna. Moje ulubione płatki. Z tymi będą smaczniejsze. Pycha. Ale będzie impreza w buzi. A, jeszcze mleko. No to zaczynamy. Najpierw mleko, a teraz najlepsze. Może te?
Ciężki wybór. Więc zjem oba. Jak dorosnę, zostanę kucharką. Hej, idź mi stąd. Jeszcze nie zwariowałam. Najlepsze śniadanie pod słońcem. Nigdy tego nie skończę. To już ósma? Tak, ostatni kawałek. Nie pamiętam nawet, kiedy je wszystkie zjadłam. Zostały tylko okruszki. Najgorsze śniadanie ever. Głupie zadanie domowe. Jestem taka głodna. Kawa też się skończyła? To najgorszy poranek w moim życiu. I co ja mam teraz zrobić? To kawa? Nawet łyczka nie ma. Ale jak dodam trochę wody... W końcu bez wody nie ma kawy. Lepszy ryc niż nic. Widzimy się za kilka godzin. Wychodzi gdzieś. I zostawiła swoje kosmetyki bez nadzoru. To która pierwsza? Tylko się zachowujcie. Będziemy grzeczne. Dobrze, do zobaczenia, dziewczynki. Myślałam, że nigdy nie wyjdzie. Muszę wypróbować tę nową szminkę. Ale masz bogatą mamę! Jupi! Lili, ty pierwsza. W tym kolorze będzie ci do twarzy. Który wybierasz? Bądźmy szczerzy, makijaż w tym wieku to czysta frajda. Chcesz zobaczyć? Oto nowa, upiększona Lili. Ale super! Okej, teraz ty. Zaraz zrobimy cię na bóstwo. Wróciłam. Co tu się do licha dzieje? Chciałyśmy wyglądać tak ładnie jak ty. Ale w liceum makijaż to wręcz chleb powszedni. Muszę sobie kupić nową szminkę. Na szczęście ta się nada. Od pełnych ust po długie rzęsy, make-up to nie żarty. Spójrzcie na to skupienie, bo w perfekcyjnym wyglądzie nie ma miejsca na wpadki. Musi być idealnie.
Jeszcze fryzura i nieco wyzywający strój. Nastolatki naprawdę przykładają wagę do wyglądu. Musimy już wychodzić. Wow, one wiedzą, jak zakręcić chłopakom w głowie. Jeszcze ten gest z włosami. Zamknij, bo ci mucha wleci. Jak tam chcesz.
Jeśli dodamy tu wodór...
Przepraszamy za spóźnienie.
Co wy się tak postarzyłyście? Nie pozwolę na to. Proszę mi to zmyć.
Ale wieki nam to zajęło. Całe życie pod górkę.
Kieszonkowe przedszkole. Hej, mamusiu! Idziesz do parku? Czekaj, dam ci pieniążki. Wystarczy? Będę najbogatszy w przedszkolu. Będę chodził po korytarzu i wszystkim pokazywał. To Adam? Cie, mam hajs. I co z tego? Wow, Adam! Wow, ekstra! Zapowiadali deszcz zielonych. Drobniaki. Gdzie on idzie? Kocham cię! Hej, mamo. Masz kasę? Trzymaj. Co to za marne 5 dolców? Muszę iść do galerii. Bingo! To lunch mamy z głowy i nie zapłaciłem ani grosza. Przecież to za mało. Pieniądze nie rosną na drzewie. Więcej nie dam. Dobra, dzięki. Chodzenie na randki, przedszkole. Moja ciężarówka zbiera śmieci. Nasze autka też się przyjaźnią? Ojejku, Adam. O, ale to było słodkie. Mam motylki w brzuchu. Chodzenie na randki? Liceum. Fajnie, że przyszedłaś, Adam. Nie wierzę, że mnie do siebie zaprosiła. Muszę rozciągnąć rękę. Dyskretnie.
A? Ktoś się tam chowa? A? Na czym to my... O co chodzi? A nic. Ładnie wyglądasz, Chloe. Że co? Ten obraz żyje. Ruszają mu się oczy. Hej! A! Żadnego obściskiwania pod moim dachem! Nic takiego nie robimy! A, to okej.